Siemanko, w dzisiejszym filmie zobaczycie montaż prawego intercoolera z dwa zero T F S I. Yy, to są, można tak powiedzieć, nagrywki po nagrywkach, bo jakoś nie chciałem się tego wrzucać, a już jeżdżę z tym zestawem około trzech miesięcy. Mm, a nagrywam to dlatego, że yy, na tysiąc subskrypcji planuję takie większe modyfikacje tego auta. Będę wyciągał piec. Yy, Tutaj jest taki mały przedsmak, co się będzie działo. Dlatego myślę, że warto zostawić subskrypcję, subs-, subskrypcję na tysiąc. Yy, zaczynamy. Można tak powiedzieć, że mały projekcik. Także zapraszam do oglądania. Żeby ściągnąć, e, zderzak, musimy odkręcić tutaj te trzy nakrętki z drugiej strony od nadkola. Po ściągnięciu kratki, e, musimy odkręcić śrubę, która jest na imbusa. Jedna, druga. No to będziemy potrzebować kolanko silikonowe pięćdziesiąt cztery, wąż, yy, który idzie do intercoolera z A cztery B siedem dwa zero T F S I. Takie obejmy to jest, yy, od sześćdziesięciu czterech do sześćdziesięciu siedmiu. Łączniczek pięćdziesiąt cztery milimetry. Zaślepki do zaworu kombinowanego E G R-u. I najważniejszą rzeczą, którą będziemy potrzebować, to jest prawy intercooler z dwa zero T F S I. Lewy był w komplecie, także go też dorwałem za jednym zamachem. Ten oryginalny jest chyba mniejszy, także zobaczymy, może idzie podmienić. Kierownica powietrza. No i to w sumie wszystko. Dobra, odkręcamy sobie tutaj te mocowanie.
Tutaj jest jedna, tu jest druga i pod spodem tam koło pompy jest trzecia.
Będziemy musieli również ten dolny wąż wywalić i ten zawór kombinowany, który jest niejako E G R-em, też go się, się pozbywamy tego. Mamy już kupioną zaślepeczkę. Dobra, także część śmieci mamy wymontowanych. Wymontowaliśmy pompę S A I, która jest niejako pompą wody. Takie dwie rureczki i zawór E G R-u. Teraz będziemy przystępować do montażu zaślepki, która ma taki już o-ring tutaj, i montujemy.
Także mały update z roboty. Mamy przykręcone mocowanie zamiast mocowania pompy S A I. To jest włożony intercooler. Siedzi ładnie, wszystko pasuje. I zabieram się za węże. Dobra, także mamy to podłączone. Wszystko jeszcze zostało nam tylko podciśnienie do D V-ki. Oryginalna rura, nic nie tniemy. E, ta, co idzie z górnego wyjścia z intercoolera, nic jej nie tniemy, łączymy ją z silikonem i wchodzimy tutaj do belki. Ładnie nam wszystko pasuje. E, musimy jedynie zaopatrzyć się w wężyk e, do D V-ki. My mamy z Passata B pięć z układu chłodzenia. Fajnie pasuje tutaj. Ładnie wszystko się zgrywa. Dobra, także montujemy jeszcze wężyk od podciśnienia i składamy. I będziemy patrzeć, o ile zmniejszyła się temperatura. Włożyliśmy to na oryginalnych opaskach, jako że trochę e, ze średnicą. No i... No i tak. No trochę luźno było, także jak już chcecie składać na takich, to na styk, tak na styk naprawdę są. No ale to nie ma sensu dawać tak na styk, bo, yy, bo ciśnienie może je rozepchać. To jest sześćdziesiąt cztery, no to tak myślę, że sześćdziesiąt. No. Tak mamy gotowe, składamy dalej. No i pamiętajcie również, że jeśli będziecie wywalać pompę S A I, to będziecie musieli ją wyłączyć w sofcie. Ja u siebie również to zrobię, jako że yy, będzie wywalać później błąd od niej. No i zaowocuje to pięknym czekiem na dashboardzie. Tutaj, żeby zaślepić ten otwór, to wykorzystałem rureczkę starą, nagrzałem, sprasowałem na imadle. No i można zakładać. Fajnie, nie trzeba nic dorabiać. Oryginał, można powiedzieć. Może też jakąś tam zakrętkę od coli albo coś takiego. Ale myślę, że to jest lepsze rozwiązanie. Dobra.
No i jeszcze jakby ktoś za-, był zainteresowany opinią o gwincie z M T S-u, to piszcie, bo nie wiem, czy mam wrzucać ten filmik, czy nie. Dobra, to teraz takie małe podsumowanie. Jak widzieliście, dwadzieścia stopni chłodniej. Naprawdę czuć różnicę. Jeśli ktoś nie planuje jakiś powyżej dwustu koni, to myślę, że yy, warto dołożyć taki drugi intercooler, jeśli nie macie, bo w seryjnym jednym yy, z lewej strony ten co jest, no to jest tak trochę ciepło. W dolocie niekiedy nawet mi dochodziło do siedemdziesięciu stopni, osiemdziesięciu. Także yy, jeśli nie planujecie jakoś iść grubo, do dwustu koni myślę, że yy, warto go założyć. Zwłaszcza, że koszta nie są duże, bo około trzysta złotych. Jeśli się nie chcecie pchać w frontowy intercooler. Dobra, także ja kończę. Będę targał piec. Zostawcie subskrypcję i do zobaczenia.